Mi jest ciepło, nie wiem dlaczego tobie że jest zimnawo, mi jest ciepło.
No to no obierany to się nie dziwię, nie?
Znaczy jak to mówi moja baba, nie? Czekaj, jak ona to mówi? O, ty masz kurwa dużo tłuszczu. Ona mówi tak, zimno mi, ja mówię, ci zimno jak ciepło jest. Mówię, jak ty masz dużo tłuszczu, to tobie mi zimno. Mówię, ty weź się spieprzaj. Dobrze, wyciągnął Tomek tego chłopa. A jak to nie potrafi, to bym mógł zagrać.
Ja to mówię, a to... Urwij się do mego niego, na cholery przy nie stoisz.
Oj, ładnie. Hej!
Ładnie!
Piękna brama! Piękna! Ale ładnie, wsadził po prostu jak masełko, wiesz, jak takie, wiesz.
Pięknie.
No nie powiem. <laughs> Takie, no. Wlazło jak takiej zużytej prostytutce, wiesz.
Masz to? Masz to? Paweł, masz to? <laughs>